Współpraca z P G Z-em, mamy nadzieję, zaowocuje przede wszystkim wdrożeniem tych rozwiązań, które u nas już istnieją. One, y, zostały już przebadane, one się w moim przekonaniu sprawdziły i teraz będziemy chcieli, żeby można było wiele z nich zastosować, y, w naszym przemyśle.
Mamy dosyć szeroką współpracę z uczelniami, niemniej jednak bliskość Świętokrzyskiej Politechniki i naszych zakładów w Mesko powoduje bardzo taką oczywistą współpracę rozwojową. Chcemy skorzystać na zdolnościach, które Politechnika posiada, badaniach, które prowadzi. Chcemy wykorzystać ten potencjał zarówno intelektualny, jak i oprzyrządowanie, w które jest wyposażona nowoczesna Politechnika. Chcielibyśmy również skorzystać z kadry, którą szkoli ta zacna uczelnia. Wielu naukowców, wielu świeżo upieczonych absolwentów uczelni bardzo szybko może znaleźć pracę w naszych spółkach, ponieważ oczekujemy coraz to nowych rozwiązań, oczekujemy nowego podejścia do funkcjonowania uzbrojenia, a co za tym idzie, potrzebujemy młodych ludzi, którzy mają szerokie spektrum wiedzy, ale też mają nowe pomysły.